Bonjour, a może raczej bonsoir.
Bonjour to dzień dobry.
Słuchajcie, kochani, jesteśmy dzisiaj we Francji, w Paryżu.
Pani tutaj przepyszna, ale ta
Obrzydliwe to jest. Oczywiście awantura.
This is normal or what? Oddaj to.
Ogólnie padaka, nie? Zaraz wam pokażę, o co tu chodzi. Kto pierwszy ruszył do ataku, jak <laughs> podstawiono słodkie?
Ale ile?
To chyba normalne. Kto?
Ale ile biorę? Malutko.
No dobrze, jesteśmy na śniadanku. Kawka, prawda, herbatka, słodycze.
Marian, tyle to można.
Dobre?
Pyszna.
Tak? Pokaż. Dobre?
Dobre. A u nas zimno.
No i dostaliśmy taką kanapeczkę z chipsami. Co my tu mamy? No dużo, szyneczka, jakaś mozzarella, to buffalo chyba, sałatka.
Nie jest fajna Smacznego. Smacznego. Kawałek tego weźmiesz. Ewentualnie mam Dobra?
Bardzo dobre, mięciutkie, rozpływające się w ustach, ale ta szynka jest bardzo słona.
Takie rozdziabane.
No a jakie, jak mi nie dała się, jak było nowe. <laughs>
Dałam ci, odkroiłam ci.
Ale bardzo dobre.
And my son order and you bring something another. This is normal or what? Oddaj to. No, I don't know.
So, madam, this in this salad you have rice, basmati rice with chicken, okay?
And we want this.
Rice. And a club sandwich.
Now, alas, now we, yeah, no, we don't need.
No, this is first for make it. If you want it, this salad.
But why before she take order what we want and come this another and say we don't have this. I say, okay, why you don't tell me you don't have this?
I know, madam, but the lady is she work is 2 weeks. Usually we have for training.
I understand.
I understand.
It's no problem with me.
I'm so sorry for this. You have everyone we have a coffee after is my problem.
Problem is with your worker. You know?
But the salad you want because now after I close the kitchen.
No, we don't want.
It's okay.
Thank you. All good.
No i dobra, coś tam my zjedliśmy. Oczywiście awantura była o sałatkę. A ja już cappuccinko, dzisiaj trzecie. Ale tutaj takie dobre te kawy są. Co się śmiejecie? Jak te wasze espresso, dobre?
No. No to znaczy, że dobre, jak mocne to dobre. A Marian wam jeszcze cukru dał, wiecie o tym? Do środka. To niedobrze. Dobra, mamy kolejny przystanek. Taka budka, proszę bardzo. No i co, naleśniki, hot dogi, tosty. I nie tylko, jak widać. Pierwszy test. Naleśnik z nutelką, tak?
Mhm.
Jak oceniasz?
W ogóle nie mam nutelki. <laughs> Suchy. Aha. Thank you. You have ketchup or something?
Mhm.
A, okej.
Nie, ja brałem bagietkę. Dobra, to teraz tak, ja mam naleśnika z szynką, serem i kurczakiem. Także próbujemy. Aha, jeszcze wam chciałem powiedzieć, że za te dwie wody, za dwa naleśniki, za bagietkę i za tosta zapłaciliśmy 49 euro.
No to co?
Dobrze?
Pod wieżą to kosztuje. <laughs> Weź.
Szczerze, nic specjalnego. Nawet ten ser jest taki trochę średni. Ale tutaj mamy wieżę.
Pycha.
No to musi smakować. A ta bagietka? A jak ten tost, mamo? No dawaj, gryź tego tosta.
No zaraz na razie
Dobra, to zaraz. Dobra, i teraz leci drugi test, mama. Co ty masz?
Coś ciekawe. Słabe.
Ja mam bagietkę z hot dogiem i serem.
Mariancie mówi, że też bagietka nie jakaś super.
I to jest takie mega przesiąknięte tłuszczem.
No.
Co nie? To jest takie mega przesiąknięte tłuszczem.
Bardzo dużo jest tłuszczu tutaj. Natomiast jedyne co dobre to jest ser na tej bagietce. Naprawdę.
Nie podchodzi mi.
Nie podchodzi ci? Natomiast
Majusia, trzymaj. Zrobimy tak pa. Czekaj.
Pycha.
Dobre? I jak?
Mniam.
Mniam?
Mhm.
A co lepsze, tiramisu?
Tiramisu.
A.
Miśka, ściąg okulary, bo masz ładne oczy. <laughs>
Bardzo ładne oczy ma twoja mamusia.
Cóż, przepraszam za brak relacji na żywo odnośnie tego jedzenia w postaci makaronów.
Niestety jednak był ważny temat poruszany, dlatego obyło się bez komentarza, ale oczywiście nie zapominamy. Mój makaronik, co tam były? Grzyby, ser, kurczak.
Mój nie był dobry, zakwaśny, bo śmietana była zakwaśna.
U mnie jest sytuacja identyczna, ten makaron był kwaśny i oni mają jakiś dziwny ser.
Ja kocham...
Oni nie dość, że dają dużo sera, jeszcze parmezan obok dali, to nasypałem go też potem za dużo, ale przed nasypaniem i tak był ten ser nie za smaczny.
A, idziemy tutaj do sklepu, bo zobaczymy tutaj, wejdziemy do Gucci'ego albo coś. Tak, tu wejdziemy, do tej galerii.
A mama brała z truflami makaron.
A ja brałam z truflową pastą i kocham, uwielbiam, ale niestety zakwaśna śmietana i straciło to, co było najlepsze.
Ale dobre tu mają kawy.
Się w tej paście.
Dobre tu mają kawy, bo ja codziennie kawkę piję i są w porządku te kawy.
Ja nie lubię.
Ale najlepsza kawa do teraz była w Monachium na lotnisku. To była bardzo dobra kawa.
A ja lubię kawkę u siebie w domu, rozpuszczalną, Dallmayrka, z kremonką i z, jak to się nazywa to? Erytrytol i to drugie? Erytrytol, tak.
Ksylitol, na razie.
Wiesz.
I co?
Jeszcze jednego naleśniczka. No ale ta pani tutaj przepyszna, ale ta pani w rękawiczkach czyściutko, a nie tamten łapami i wszystko dotykał.
Obrzydliwe to jest.
Ale mięso to nie wiesz, z czego jest.
No dobrze, truskawki też nie mamy umyte, ale trudno.
No dawaj, dawaj, no.
No co?
No jedzenie w Paryżu, no to trzeba pokazywać ludziom, tak? Nie można okłamywać, że się nie je, a się je.
Ale ja jem naleśniczek z nutellą i z truskaweczkami, pyszny, już drugi.
No to jedz, smacznego. No to dawaj, proszę.
Gdzie jest kama? Ty.
Jest tutaj. Dawaj gryza
No poczekaj, bo to gorące Conanek.
i mów. Jak widziałem, ile dali tej Nutelli, to jak kot napłakał, także.
Malutko. Pożałowali.
Co, pyszne?
Ale pożałowali Nutelli.
Chodź do Kamili. Patrz Kamila jak tam wcina, patrz Kamila jak tam wcina. <laughs>
Idziemy parkiem.
Dobre? Dobre?
Może być.
Może być, nie takie dobre, tak myślałem. Słuchajcie, szamałem przed chwilą takiego hot doga przydrożnego. Wziąłem go z cebulką i z szaszłykiem takim z mięsa nadziewanego jakiegoś, bez parówki. Bo jak na tą parówkę patrzyłem, to w ogóle, nie wiem, z 10% mięsa tam było może. I no powiem wam tak, tragedia, nie? Gumowe mięso, ale to jest nic. Żył pełno i chrząstek jakiś. Czułem się naprawdę, jak już końcówkę jadłem, jakbym jadł szczura. Na razie, kamcia, papa! Jeszcze raz. Jakbym zjadł po prostu szczura. I ta bagietka też ciepła, ani nie podgrzana, nie nic. Dużo tłuszczu tego z tej cebuli, z tego ogólnie padaka, nie? Zaraz wam pokażę, o co tu chodzi. O, dziękuję bardzo.
No, no, ten.
No i co, po tym felerze ślimaki.
To jest nasz?
Do dzisiejszego nagrania zaprosiłem swoją mamę z tego względu, że siedzi obok mnie, więc nie ma innego wyjścia tak naprawdę.
Na Dzień Matki. Ja myślałam, że na Dzień Matki mnie do Paryża zabrałeś.
Ale oczywiście dzisiaj mamy święto mojej mamy i każdej innej matki, dlatego dużo zdrówka wam życzymy, mamusiu.
I ma...
Kocham cię najmocniej.
Dla ciebie, Nunuś. Mamy tu drugą mamę, Miśkę naszą, od Mariana.
Tak, tutaj.
Mamy Natalkę od Karolki mamy. Więc dzisiaj same mamy.
Tak, ale kochani, nie mniej ważny jest temat jedzenia oczywiście, bo <laughs> bez tego nikt przecież przeżyć nie może. A więc tak, pierwsze moje danie, którego kosztuję w Paryżu, to będą ślimaki. Mamo, czy testujesz to?
A ja chlebek.
Ale testujesz ze mną?
Ja jadłam ślimaki 100 razy. Jedz, bo sobie tylko 6 sztuk wziął, bo się bał, że będą za drogie. <laughs>
Dawaj, jedz pierwszy.
Aha, jak zdechnąć, to matka ma, tak?
<laughs> Ja zjem zaraz po tobie.
O, dobre.
Naprawdę?
O, domów to jeszcze, dobre.
Tak? To oddawaj. <laughs>
Dobra.
No ale poczekaj, ja tu nie...
Jak glizda w ogródku za dzieciaka.
I co?
Nieraz człowiek zjadł.
I jak?
Ale Marian dar do Paryża na bagietka, u nas w Polsce lepsze. <laughs>
I dostałem takie kawałeczki, o.
Do czego ja mógłbym porównać ten smak?
No i no. No jak byłeś dzieckiem, to czasem glizdy jadłeś, no to jak glizda.
Do ostrygi.
Co to jest za smak, kochani? To ani to mięso to nie jest ani mięso, ani to nie jest jakaś ostryga, ani to nie jest jakaś ryba. To jest po prostu bezkręgowiec, ślimak.
Ja tam nie wiem, ja mam zupkę pyszną cebulową i zadowolona jestem.
A teraz testujemy zupę. Dawaj. Pierwsza.
Mało mam.
<laughs> Dawaj, ślimaka ci dałem.
Nie, zupa jest naprawdę bardzo dobra.
No ale dlaczego bez tego mi dałeś?
No a jak mam ci dać to? No to musisz ugryźć sobie sam grzankę albo pokroić nożykiem.
O.
No dobra, to testuj i powiedz, jak to oceniasz i w ogóle jakie walory smakowe może.
Czuć cebulą.
Ogólnie to jest zupka cebulowa, ale bardzo ładnie
Dobra, ale ja muszę jeść, a nie gadać do YouTube'a.
No dobra, ślimaki spoko.
Bo zimna zupa zaraz będzie.
Ale muszę się jeszcze przekonać do nich. A zupka?
Masz.
No patrz, patrzcie, ile tu jest chleba, ile tu jest pustych kalorii.
No masz.
Oj, strasznie rozmoknięty taki chleb.
Przepyszne.
Ja nie lubię. Tu
A ja lubię.
Ale jest pyszny serek.
3 na 10. Mamy miłośnika fryteczek, dlatego frytką się częstuj ty.
Ale mnie już tylko na bagietkę stać, nie ma kasy. <laughs> Poszła kasa na ślimaki. <laughs> Ja już tylko bagietkę. Jezu, jak to podwójnego wziął, ja nie mogę, jaka pazerota.
Jak te frytki?
Niam, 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 niam. Mamusia kocha fryteczki. I chipsy, i monsterki. Ja wszystko lubię, co niezdrowe.
Natomiast mój burgerek no niczym się tak naprawdę nie wyróżnia. Charakterystyczne są tutaj tylko smaki, które się przebijają z tej cebulki zasmażanej.
Jezu, jak on gada, przebijają się. Charakterystyczne. On. Był taki jeden pan, co też tak gadał on. Mów, ma pan Makłowicz.
Ale to proszę się odczepić od pana Makłowicza.
Ale ja go uwielbiam, ja go kocham, ale on tak mówił bon ton.
Ja również.
A ty mów normalnie, ty bądź sobą.
Niczym się ten burger nie wyróżnia.
Charakterystyczne.
Niestety, Francja.
Ale znaczy elegancja.
Francja nie znaczy elegancja, ale nie gadaj, bo ślimak był dobry.
Pyszny, z pesto sosem. Bardzo dobry ślimak. Siemka, wziąłem z hotelowego baru 3 wody. Zapłaciłem 21 euro. Mamo, ja cię proszę, ty chodź, nie patrz już tak na to. Chodź tu, chodź, chodź.
Jeszcze jedno. Ale kokosowy krem mają.
Nie, chodź. <laughs> Nie można.
Zobacz.
Nie. Nie. Chodź, mamo, chodź, chodź.